Siemaneczko! No jestem strasznie ciekawy, czy wiecie, o czym będziemy dzisiaj mówić. Wrzuciłem wam parę podpowiedzi na Insta. Jeżeli nie jesteście jeszcze na Insta, nie słyszeliście mnie, to zapraszam serdecznie. Mój profil nazywa się Halo tu Blondyna, tak jak ten podcast. Miło byłoby was tam zobaczyć. No dobra, no to co? Zaczynamy? Okej? Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, wyszło słońce. W końcu! Ja pierdzielę. Bo ile można? No po prostu ile można deszczu i wiatru i tej kijowatej pogody. Możecie w to uwierzyć? Po tylu dniach deszczu i mówię, i wiatru, i tego wszystkiego do dupy. Boah! Oj, sorry. Nie. No jak zwykle, to tylko złudzenie. Bo siedzę w samolocie i jestem 11 km nad ziemią. Tak, kochani, piszę ten odcinek dla was w samolocie. Nie chcę używać wymówek, że mi brakuje czasu, czyli tej ulubionej, naszej wszystkich, a że coś tam, że toś tam, że sram to, bo po prostu mam na to czas, zamiast spać w samolocie mogę pisać. Także stwierdziłem, że napiszę to właśnie w samolocie. Jestem w podróży do Wiednia. Tak. Zawsze chciałem zobaczyć to miasto i jako nagrodę za przeprowadzkę zrobiliśmy sobie małe wakacje. A, no tak! Zapomniałem wam powiedzieć. Dziś rano oddaliśmy klucze do naszego starego mieszkania i jesteśmy już w nowym. Proces zakończony. Mission complete with success. Misja zakończona sukcesem. A do tego wszystkiego lecimy ze znajomymi z Włoch i upiekłem dla nich ich ulubione muffinki. Super, co? A ja się jaram z tym strasznie, uwielbiam piec. No właśnie, to był taki mega dość długi wstęp do tego odcinka, no bo to był wstęp, który nazywa się... Odcinek oczywiście. Odcinek nazywa się Chwalę się, jestem skromny, a może po prostu jestem szczery. Także cześć, jeszcze raz witam was serdecznie w kolejnym odcinku Halo, tu Blondyna. Słuchajcie, ktoś mógłby powiedzieć, że to wszystko, co napisałem wyżej, co opisałem wyżej, to jest chwalenie się, prawda? Inny by nic nie powiedział, bo jest skromny. Albo fałszywie skromny. No bo czeka na komplementy od innych. Ja bym po prostu powiedział, słuchajcie, że jestem szczery. No tak, że jestem po prostu szczery. A jaka jest różnica między chwaleniem się a byciem szczerym? No to spróbuję wam przedstawić przede wszystkim mój punkt widzenia na to wszystko dziś. Ciekawie jestem, czy się z nim zgodzicie na koniec odcinka. Otóż pokolenie moich rodziców, albo powiedzmy sobie, no może tych, którzy po prostu są starsi ode mnie, krytykowało mnie zawsze za to, że się chwaliłem. I tutaj robię cudzysłów palcami, którego nie widzicie, dlatego że... Dlaczego? No właśnie, dlaczego? No bo co to znaczy chwalić się w ogóle? Co to w ogóle znaczy chwalić się? W moim mniemaniu chwalenie się to wyolbrzymianie czegoś, co zrobiliśmy, bądź przypisywanie sobie zasług za coś, co w ogóle nam spadło z nieba, nie? No ale wracając do tego właśnie przykładu. Tak jak powiedziałem, gdzieś na przykład, nie wiem, byliśmy na kawie u rodziny, u ciotek, albo u znajomych, no cokolwiek i powiedziałem, że dostałem szóstkę ze sprawdzianu, albo że wygrałem jakieś tam zawody, nie wiem, czy wiedzy, czy sportowe, czy cokolwiek, to zawsze było jedno i to samo. Kamil, przestań się chwalić. Kamil się chwali. Chwalenie się nie jest dobre. Grzeczni ludzie się nie chwalą. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Albo komentarze typu samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała.
No i tutaj teraz pytanie, czy ja się chwaliłem, czy po prostu byłem dumny ze swoich osiągnięć i chciałem się tym z kimś podzielić? Noż kurwa, słuchajcie, ja z wiekiem zdałem sobie sprawę, że to jest absolutnie pojebane i że to ma wręcz odwrotny skutek. Dlaczego? Bo później, jak już coś mi się udało wygrać albo coś, na co pracowałem, osiągnąłem to, to dusiłem to w sobie. I czasem było mi nawet wstyd się tym po prostu pochwalić, powiedzieć o tym, dlatego, że wiedziałem, że zaraz polecą głupkowate komentarze w moją stronę. No jakaś paranoja, nie? To jest po prostu jakie takie szantaż psychiczny. To po prostu wjeżdża na psychikę niesamowicie. No i taki dam wam kolejny przykład. Moja mama jest nauczycielem, więc zawsze musiałem się zachowywać tak, jak na młodzieńca przystało. No do tego musiałem się jeszcze dobrze uczyć. No bo jak? Syn nauczycielki dostanie pałę? No to to jest niemożliwe, słuchajcie, nie no jak? Zawsze musiały być piątki, szóstki, ewentualnie czwórki. Także słuchajcie, współczuję wszystkim dzieciakom, naprawdę wszystkim dzieciakom, którzy mieli rodziców za nauczycieli. To po prostu jest coś, jest niesamowite doświadczenie, pozytywne i negatywne, dobrą sprawę. No ale wracając. Dlatego, że ja zanim jeszcze pomyślałem, żeby pierdnąć, za przeproszeniem, to moja mama już wiedziała, że mam zamiar pierdnąć, bo ktoś w ogóle czytał w moich myślach i ktoś już jej o tym powiedział. Czajcie? Bez kitu, no jakaś masakra. No i tak właśnie nie zapomnę, jak kiedyś przyłapali mnie na paleniu w gimnazjum. To znaczy, wydawało mi się, że mnie nie przyłapali. No ale wiecie, chłopak młody i głupi i zapomniał, że jak się pali przed matmą, to się potem śmierdzi fajami jak buc. No to co zrobił mądry Kamil? Poszedł z kumplami pod tak zwaną jabłonkę, no i dawaj, kopciliśmy jak lokomotywa. No potem poszliśmy na matmę, ja wróciłem do domu. Jak wróciłem do domu, to pierwsze co zrobiłem, to umyłem zęby, użyłem perfum, wykąpałem się, żeby wiecie, zakamuflować zapach fajek, nie? I tak sobie usiadłem przed kompem, no i sobie czekam, jak moja mama wróci. I co się stało? Pierwsza rzecz, jaką <laughs> zrobiła moja mama, jak weszła do domu, to było wyciągnięcie paska z szafy. Domyślacie się dlaczego. Ona już po prostu wiedziała. Ona już wiedziała. Także ja wiedziałem też, co się kroi. Więc stwierdziłem, bo byłem dość inteligentnym bachorem, że nie ma sensu iść w zaparte. I jak mama się zapytała, czy paliłem, to odpowiedź mogła być tylko jedna. Tak, mamo, paliłem. I w tym momencie jeb pasem. To nie miało niby poskutkować, aczkolwiek nie poskutkowało, jak widać. Także moja mama wiedziała, jak to się mówi, że jak kichnąłem, to kto mi wytarł nos. No ale do rzeczy, bo jak zwykle się rozgaduję, sorry. Także musiałem być dobry, bo jak nie, to matka od razu wiedziała. No i tego były konsekwencje. No ale do czego dążę? No ale potem nie wypadało mi się, dlatego też, że moja mama była nauczycielem, to potem nie wypadało mi się niczym chwalić, no bo to wręcz było ode mnie wymagane, prawda? Natomiast wszyscy moi koledzy, jak dostali nawet kuźwa truje albo dwuje ze sprawdzianu, to znaczy, że zdali, bo to nie była pała, no to wyczyn niesamowity, słuchajcie, od razu wszystkim się chwalili i było w ogóle super i że jak ty to zrobiłeś, jak sobie dałeś radę, bla, bla, bla i pierdolenie. Więc doszedłem do wniosku, że ja się po prostu nie mogę chwalić, bo ode mnie się tego oczekuje. Tak? No ale jak się czegoś od kogoś oczekuje, to się do cholery ma prawo tym chwalić.
No ale widzicie, taką sobie głupą teorię uwiłem w swojej głowie, no i tak było do czasu, no właśnie, do kiedy. Na szczęście, potem z mojego małego miasteczka wyjechałem na studia do Krakowa. Studiowałem w Krakowie chemię na Jagiellonce i tam wszystko się zmieniło. Bo po pierwsze, nikt nie wiedział, że mam mamę nauczycielkę, czyli nie trzeba ode mnie wymagać. Nikomu nie przeszkadzały moje rude włosy. No tak, no bo tak kiedyś byłem rudy, teraz jestem blondynem. Zmienił mi się sam kolor włosów. <laughs> Mega interesujące. No ale nieważne. No i w ogóle poznałem też ludzi, którzy nauczyli mnie mówić głośno o moich osiągnięciach. Bo tak samo ciężko pracowali na swoje, jak ja na moje. Naprawdę. Więc jak dostałem piątkę z kolokwium, to nie było tak, że o, wpadła piąteczka i mam być cicho, tylko było, czajcie, zakuwałem całą noc i pyk, piąteczka z kolokwium. A wtedy moi znajomi mówili, brawo, mega stary, tak trzymaj, dobrze. I słuchajcie, wtedy zrozumiałem, że jeśli pracowałem ciężko na cokolwiek i osiągnąłem to, to jak najbardziej i wręcz ważne jest zakomunikować to całemu światu i być z tego dumnym. Naprawdę, bo tak jak mówiłem, nie spadło mi to z nieba. Ja na to pracowałem, ja się uczyłem, ja zakuwałem, nie spałem po nocach, wydałem tysiące na kawę. I mogę być szczery i pochwalić się moim sukcesem. Oraz być również szczęśliwym, że mam super przyjaciół, naprawdę, którzy potrafią się cieszyć tym razem ze mną, bo to jest też mega ważne. Bo w tym przypadku to nie jest wyolbrzymianie, to jest po prostu budowanie samooceny, budowanie pewności siebie i wiary w siebie, że jak się postaram, to się uda. No a potem zasługuje oczywiście się na nagrodę, prawda? W jakiejkolwiek postaci, czyli na przykład pochwała od znajomych. Więc bycie szczerym i dumnym ze swoich osiągnięć. To jest bardzo ważne, słuchajcie. No i tak też również wtedy nauczyłem się, że tak samo ważne jest docenianie zasług innych. Bo jeżeli ktoś pochwali mnie, to jak najbardziej on też zasługuje na pochwałę, jeżeli coś osiągnie, prawda? Czyli jak komuś na przykład wyszedł super tort i zaprosił mnie na niego, to ważne było to docenić i powiedzieć, że stary, mega zajebisty tort, ale po prostu rozjebałeś system, super, mega pyszny. I tutaj przechodzimy do następnej części tego podcastu, czyli bycie skromnym, a bycie fałszywie skromnym. Słuchajcie, to jest mega interesujące dla mnie, bo nie mogę tego nawet do dzisiaj zrozumieć. Całe życie i cały czas myślę, skąd się biorą te różnice. Poznałem mega dużo osób w moim życiu, o których mogę powiedzieć, że naprawdę są skromne. Co to znaczy? One przeniosły góry swoimi gołymi rękoma, lecz wciąż uważają, że to nic, że to normalne. A jak się je za to chwali, daje się im komplementy, to wręcz się denerwują i stresują. Rozumiecie? Niesamowite, niesamowite. A z drugiej strony być może nawet smutne, no bo podejrzewam, że może to wynikać z niskiej samooceny albo z braku wiary w siebie. No ale nie będę się bawił w taniego psychologa, nie ma co. Niemniej jednak ci ludzie są naprawdę zdolni do wielkich rzeczy i nigdy nie oczekują za to pochwały. I to jest prawdziwa skromność. No i to jest teraz druga strona medalu. Poznałem też takich, którzy dokonali o wiele mniejszych osiągnięć, mniejszych rzeczy i czekali na to, by im powiedzieć, że zrobili coś super.
Jak się tego nie zrobiło, no to były pytania typu, no i co ty myślisz? Myślisz, że jestem dobry i tak dalej, nie? Czyli szukanie pochwał za coś, co na dobrą sprawę powinno być normalne. Albo też tacy, którzy szukali pochwał za coś, co zrobili absolutnie do dupy. <laughs> Czyli na przykład wracamy do tego przykładu tortu. Miałem kolegę na studiach, który mówi do mnie: stary, ale zajebisty tort mi wyszedł. Musisz przyjść i spróbować. No, niebo w gębie. Mówię, okej, nie ma problemu, żarcie z Afriko? Nie ma sprawy. Więc skrzyknęliśmy się z kumplami, no idziemy wieczorem do tego kolegi, żeby spróbować tego tortu. Wbijamy, no i próbujemy tego ekstremalnego wypieku. I rzeczywiście, było to ekstremalnie chujowe. <laughs> Naprawdę. I w tym momencie stwórca tego kamienia, którego w ogóle nie dało się zjeść, czeka na komplement, bo on jest przekonany, że zrobił to dobrze. No ale nie zrobił tego dobrze. Więc teraz pytanie, czy moja szczerość powinna być taka typu, stary, weź to wyrzuć, bo tego się nie da zjeść, czy faktycznie pochwalić go za to i zjeść to na siłę. No ja niestety jestem tego zdania, że konstruktywna krytyka jest bardzo ważna. Niekoniecznie muszę wieszać teraz na nim psy i powiedzieć, że jest absolutnie nienormalny i ma przestać piec. Ale mogę powiedzieć coś w stylu, że słuchaj, tym razem może niekoniecznie wyszło ci tak, jak powinno. Ale jeżeli zmienisz to, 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 to i tamto, to może wyjdzie lepiej następnym razem. Także może czasem zamiast dawać fałszywe komplementy, może powinniśmy dawać konstruktywną krytykę. Co wy na to? Czekam na wasze odpowiedzi. Słuchajcie, ludzka psychika jest absolutnie fantastyczna i niesamowicie złożona. Więc gdzie jest granica pomiędzy szczerością, bycie samochwałą z wiersza Jana Brzechwy, czy po prostu skromnością? Na to też czekam na wasze opinie i wasze zdanie. Komentujcie i piszcie do mnie. A wiecie, dlaczego jest tak ważne dzielenie się naszymi sukcesami i osiągnięciami? Bo to niesamowicie wzmacnia wiarę w siebie. I wiarę w to, że damy radę następnym razem. Na następne zadanie, które nas czeka, czy na coś, co musimy wypełnić. Nie musimy od razu zostać na przykład prezydentem Stanów Zjednoczonych, no bo nie. Ale być może mamy marzenie, do którego zbieramy się jak pies do jeża i ciężko nam to w ogóle wychodzi, ciężko nam to myśleć, bo boimy się, że nie damy rady, prawda? Więc jeżeli zaczniemy od małych sukcesów, to potem na pewno zbudujemy wiarę w siebie i damy radę sobie z tymi większymi. Słuchajcie, już o tym mówiłem chyba w jednym z odcinków, ale wiara w siebie jest niesamowicie ważna. I my jesteśmy pierwszymi na drodze, którzy mogą tego dokonać. Czasem oczywiście pomoc innych jest bardzo ważna, ale przede wszystkim powinniśmy zacząć sami od siebie. Bo pamiętacie, co mamy napisane na czole? Jestem ważny, jestem ważna, mam znaczenie. Słuchajcie, nie zapominajcie o tym. Jak zaczniemy wierzyć w siebie, to wszystko będzie o wiele, wiele, wiele łatwiejsze. I jak zaczniemy również wierzyć w siebie, to również będziemy w stanie chwalić się naszymi sukcesami i głupkowate komentarze w naszą stronę potwierdzą tylko, że te inne osoby są po prostu, słuchajcie, zazdrosne. I że nie ma sensu brać pod uwagę ich pierdolenia. Bo jak to mówi moja koleżanka z gimnazjum, ja na takie pierdolenie kota przy pomocy młota, to ja nie mam czasu. No i to jest bardzo dobre motto na następny tydzień. <laughs> Prawda? Tylko rzeczy ważne.
Wiara góry przynosi. A jak trzeba będzie, to wam pomogę te góry przynosić. I razem damy radę. Także macie głośno mówić o swoich osiągnięciach. Dajcie znać całemu światu, ale oczywiście w cywilizowany i grzeczny sposób, no tak? Doceniajcie to, co zasługuje na docenę, a ignorujcie to, na co nie ma sensu tracić czasu. W ogóle to właśnie jestem po lampce wina czerwonego, dlatego też może mi się język plącze. Prawie tak zawsze robię przed lądowaniem i zabrało mi się na motywacyjną gadkę. Więc wam powiem, słuchajcie, uwielbiam was. Muszę wam to powiedzieć. Uwielbiam was za to, że mnie słuchacie. Za to, że mi wysyłacie wiadomości na privach i że doceniacie moją pracę. Dostałem nawet wiadomość od koleżanki Adriany z liceum. Czajcie, to było 10 lat temu i to było piękne uczucie. Zobaczyć tak miłą wiadomość od niej po tak długim czasie. Pozdrawiam cię gorąco, kochana. I powiem wam, że czasem też zdarzy mi się brak motywacji, jak każdemu. Ale jak pomyślę o was i o tym, że nie mogę was zawieść, to wena jakoś tak sama przychodzi. Jesteście po prostu moją muzą. Jesteście super i bardzo wam dziękuję, że po prostu tu jesteście. Dlatego wierzę, że ze wszystkim dacie sobie radę. Rozjebiecie system i będziecie mieli wyjebane w kosmos osiągnięcia. Na serio. W kupie siła, bo kupy nikt nie ruszy. Dlatego ja jestem tu dla was, a wy dla mnie. I dziękuję wam za to. I tym właśnie pozytywnym akcentem zakończę na dziś, bo zaraz lądujemy i muszę zamknąć lapka. Pozdrawiam. Niestety cały czas z zimnej jak cholera Barcelony. No i słyszymy się już niebawem. Ciao!